Don Luigi, on biegał raz, to taki późny koń, urósł cztery centymetry, syn Sea The Starsa, no papier znakomity, a, a koń robi wrażenie, że jest jeszcze niegotowy, na pewno go zapiszemy do derby. Jakby zrobił szybki progres, to może warto nim biegać, ale raczej, raczej wygląda na konia późnego, na czterolatka. Z umaszczenia trochę jest podobny do Stradivariusa, też syna Sea The Starsa. Też miał taką latarnię fajną i to był dystansowy koń, późny i miejmy nadzieję, że, um, że jak nam się rozwinie, on wygląda w tej chwili jak dwulatek, a ma trzy lata, ale ma potencjał, bo głęboki, kawał zadu, tylko dalej nie ma pro-, proporcji takiego jeszcze rozwiniętego do końca konia. Super koń z papierem, ale chyba musimy dalej na niego czekać. Dobra, dziękujemy. A, biega za tydzień w nagrodzie Andersa, tam ma kumpla ze stajni. Właśnie chcemy, żeby już w dystansie go próbować, dlatego biegamy tysiąc osiemset metrów.